Cześć, witajcie po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj pogramy sobie w Slither kropka i o. Coś nowego u mnie na kanale. Jeżeli ktoś nie wie, o co w tym chodzi, to już pokazuję. Proszę, oto zasady, widzicie je tutaj. Jest to, no, myślę, że dosyć zrozumiałe zasady. Gra dosyć prosta. Także myślę, że możemy zaczynać. Wybiorę sobie jeszcze tego robaczka. A może być ten. No i zaczynamy. No, mój cel to minimum w pięćdziesiątce być. No zobaczymy, czy się uda. Zobaczmy. O, na razie jest ok. Nic się nie dzieje. Dobra. Hmm. Znowu ten. O, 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 o! I o to właśnie tu chodzi. No, pierwsze robaczki zabite, <laughs> że tak powiem. <clears throat> No i już wyszedł na miejsce. Coraz lepiej. No, dwóch na raz jeszcze mi się nie udało zabić, szczerze powiedziawszy. Zobaczmy dalej, jak to będzie. Hmm. Zobaczymy, za, na razie za dużo tych robaczków tutaj nie ma do zjedzenia, że tak powiem. Już sto osiemdziesiąte miejsce. Kurczę, nie ma co jeść tak naprawdę. <laughs> Nie ma kogo zabić i zjeść. Ojej. Spadamy już. sto osiemdziesiąte piąte miejsce, dopiero sto osiemdziesiąte było. Dobra, trochę do środka tutaj pójdziemy. Bo tu coś będzie lepiej. To co widzę, dwadzieścia pięć tysięcy punktów trzeba mieć, żeby być liderem. Mam dopiero czterysta pięćdziesiąt cztery i sto siedemdziesiąt, sto sześćdziesiąte dziewiąte miejsce dopiero. Dobra. Lecimy w przód. O, tu coś jest. Aj, nie udało się, był szybszy ode mnie. Niestety. No dobra, może zamienimy sobie kolor robaczka. No, może ten być. Zobaczymy, ten wynik, no, fatalny. Co tu dużo mówić. No, bo to drugie podejście było dużo lepsze. Ogólnie mój rekord, jeżeli chodzi o miejsce, to jest tak gdzieś pięćdziesiąte szóste. No więc dlatego chcę dzisiaj go pobić i być w tej pięćdziesiątce. Także trzymajcie kciuki. Zobaczymy, aby się udało.
O, tu coś jest. Ale <laughs> tego raczej nie zabijemy. O, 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 o. O, udało się, patrzcie. Hmm, co ja zrobiłem? Ho, ho, się dzieje, słuchajcie. Zaczyna się dziać. Zaczyna się dziać. I już pięćdziesiąte ósme miejsce. Patrzcie, jeden zabity robak, już pięćdziesiąte ósme miejsce. Aby nas teraz nikt nie zabił. pięćdziesiąte szóste już. Teraz spokojnie, spokojnie, słuchajcie. Spokojnie, nie szalejmy. To jest pięćdziesiąte piąte. Tu, tylko, tylko, oj, to bez sensu. Dobra, pięćdziesiąte pierwsze. Będzie pięćdziesiątka czy nie? Rekord już pobity, ale czy będzie ta pięćdziesiątka? Zobaczmy. pięćdziesiąte miejsce. I teraz do pięćdziesiątki. czterdzieste dziewiąte. Mamy pięćdziesiątkę, słuchajcie. Więc jest ten cel minimum. No może się uda nawet wyżej skoczyć. O, dobrze, udało się. Już myślałem, że mnie zje. Ale udało się, byliśmy szybsi. Tak jest. Dobrze, już czterdzieste ósme. Coraz lepiej, już dwa tysiące sto punktów. Patrzmy, czterdzieste szóste miejsce. A, zabiliśmy go, patrzcie. Fantastycznie nam idzie. Patrzcie, już trzydzieste szóste miejsce. O kurczę. O kurczę. Aj, niestety. Ale on też się zabił. Co to się stało, to ja nie wiem. Skończyliśmy na trzydziestym czwartym miejscu tą rundę, także jest dobrze. Chciałem być pięćdziesiątce, byliśmy na czterdziestce, byliśmy blisko trzydziestki nawet. No więc teraz cel trzydziestka. Zobaczmy. Może się uda. Coraz lepiej nam idzie. Zobaczmy dalej. Ale jest dobrze, jest dobrze. Aj, źle to zrobiłem. Niestety źle. To nieudane. Ale robaczka zostawimy, bo ten nam szczęście przynosi. Nie tak jak tamten. No i zobaczymy. Czy uda się znowu do tej trzydziestki zbliżyć. Dobrze. Pierwszy robaczek zabity. Aj, trochę źle. Gdzie mam tutaj gdzieś? Oj. O, dobra. Udało się. <laughs> Myślałem, że mi ucieknie, mnie zje. No kurczę, nie mogę. <laughs> To będziemy w kółko się kręcić. No dobra, udało się. Uff.
Ojej. No tak, w jajo mnie zrobił, bo myślałem, że jego głowa jest tu. No to był jego środek niestety. No nie wyszło tym razem. Dobrze, spróbujemy może jeszcze dwa razy. Może maksimum trzy próby jeszcze będą. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mhm. Zobaczmy, zaraz oczywiście cel trzydziesty być, no bo trzydzieste czwarte miejsce to już nie najgorzej. I aby ta trzydziestka udała się ją zdobyć. To już będzie sukces, naprawdę. I tak, rekord pobiłem, byłem pięćdziesiąty szósty, a i tak na trzydziesty czwarty tak awansować to jest coś. O kurczę. No, chciał mnie w jajo zrobić, nie dam się. Dam się. <laughs> Aj, niestety. Dobra. Spróbujemy jeszcze raz, może dwa. Próbujemy, nie poddajemy się. Teraz się nie uda, no to myślę, że możemy zakończyć wtedy odcinek. Oby jak najpóźniej, aby jak największy był nasz robaczek. A, mamy to, patrzcie, mamy to, mamy to! Oj, teraz uważać, uważać. To jest niebezpiecznie. No i patrzcie, ja go zabiłem, a ktoś inny mi zjadł te punkty, no. No to jest szczyt wszystkiego, no już jak tak można? Aj, złodzieje jedne. Zostawię to bez komentarza po prostu. Nie spróbuję ostatni raz. Jak teraz się nie uda, kończymy odcinek. Zobaczmy. Patrzmy, czy teraz się uda zbliżyć chociaż do tego trzydziestego czwartego miejsca. A się spokojnie bardzo. Ojej. No prawie się udało, no patrzcie. Zdarzyliśmy się razem. No nie dobrze. Oj, prawie by się tego dużego zjeść. Prawie że.
Aj, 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 wyprzedził mnie minimalnie po prostu, minimalnie. Czy wy to widzieliście? No jak pech to pech, no niestety, no. No ale cóż, no myślę, że i tak mogę być zadowolony, ponieważ chciałem być w pięćdziesiątce, byłem. Byłem na czterdziestce, byłem prawie w trzydziestce. trzydzieste czwarte miejsce, ponad dwa tysiące punktów, to jest mój rekord, także ja jestem zadowolony. Myślę, że kciuk w górę za to się należy, także jeżeli wam się podobało, dajcie kciuka w górę, a w tym odcinku to jest na tyle, do usłyszenia, no i cześć!